Pamiętamy, że w przypadku ZBrusha 3.1 program zaraz po uruchomieniu był gotowy do tego, aby móc stworzyć ilustrację za pomocą narzędzi, czy też za pomocą pędzli skupionych w sekcji 2,5D Brushes. W przypadku ZBrusha 3.5 program zaraz po uruchomieniu jest gotowy do tego, aby móc wpływać na geometrię obiektów. I tak, zauważyłem pewną różnicę w interfejsie. W przypadku ZBrusha 3.1 zaraz po uruchomieniu mieliśmy aktywny przycisk Draw, rysuj, gdzie wykorzystywaliśmy wtedy pędzle i wprowadzaliśmy pociągnięcia, zaś w przypadku ZBrusha 3.5 mamy również aktywny przycisk Edit. Oznacza to, iż program jest gotowy do tego, aby móc rzeźbić geometrię. I tak, w momencie, w którym przeniesiemy kursor myszy na nasz obiekt, zauważymy, iż średnica naszego narzędzia, czy też okręgi, które symbolizują średnicę naszego narzędzia, dopasowują się do powierzchni kuli. I klikając lewym przyciskiem myszy, przytrzymując, możemy wprowadzać właśnie pociągnięcia, które deformują geometrię. Tak więc domyślnie po prostu tworzymy wypukłość na geometrii. Ja w tym przypadku pracuję myszką, dlatego ta wypukłość ma stały parametr wznoszenia. Aczkolwiek na razie nie będziemy zagryzać się w tematykę związaną z manipulacją parametrami narzędzia, tylko skupimy się na samym fakcie możliwości edycji geometrii. Fakt tego, iż możemy rzeźbić geometrię, jest możliwy dzięki dwóm podstawowym elementom. Po pierwsze, musimy dysponować obiektem geometrycznym, czyli obiektem, który jest zbudowany z siatki geometrycznej i my możemy wyświetlić taką siatkę tymczasowo, korzystając ze skrótu Shift F lub z odpowiedniej ikonki w prawej dolnej części interfejsu ZBrusha. I drugi element to praca w trybie edycji, czyli aktywny przycisk Edit Object. Domyślnie ZBrush udostępnia nam kilka możliwości utworzenia geometrii, czy też wprowadzenia jej do programu. I tak, możemy skorzystać z narzędzi i w sekcji narzędzi, a dokładnie w sekcji 3D Meshes, czyli siatki 3D, znajdziemy prymitywne obiekty 3D, którymi możemy się posłużyć, czyli wprowadzić po prostu w obszar roboczy. Inna możliwość to zaimportowanie obiektu geometrycznego zapisanego chociażby w formacie OBJ i w tej sytuacji po prostu korzystamy z przycisku Import i szukamy odpowiedniego pliku na dysku twardym, a następnie go importujemy. I tak, kolejna możliwość to załadowanie narzędzia, którym jest obiekt geometryczny. Tak więc zauważymy tutaj polecenie Load Tool i domyślnie ZBrush odsyła nas do katalogu ZTools, gdzie znajdziemy 10 przykładowych plików. I dostęp do tych plików mamy również z poziomu Lightbox, tak więc skorzystamy z Shift Z OK. Widzimy, iż sekcja Tool jest podświetlona, a następnie możemy wybrać jedno z tych narzędzi, tak więc powiedzmy, że skorzystamy z Demo Head i klikniemy dwukrotnie. I tym samym narzędzie zostało załadowane w obszar roboczy, jak i zauważymy, iż pojawiło się również na panelu Tool. Jeszcze inny sposób wprowadzenia geometrii do ZBrusha to po prostu utworzenie je wewnątrz ZBrusha za pomocą ZSpheres i tym będziemy zajmować się w osobnym module. Tak więc widzimy, iż dysponujemy kilkoma różnymi drogami, dzięki którym możemy po prostu uzyskać geometrię w obrębie ZBrusha. Tak więc o wszystkich tych drogach będziemy jeszcze mówić szczegółowo. Ja na razie chciałbym zwrócić uwagę na drugi element, który warunkuje to, iż po prostu rzeźbimy geometrię w ZBrushu. Jest to właśnie tryb edycji, z którego możemy oczywiście teraz wyjść, aczkolwiek ja na razie proponuję tego nie robić. Tak więc, będąc w trybie edycji, możemy chociażby kliknąć lewym przyciskiem myszy poza naszym obiektem, przytrzymać lewy przycisk myszy i obrócić. OK. A następnie możemy oczywiście wprowadzać odpowiednie pociągnięcia i deformować naszą geometrię. Ja skorzystam z Ctrl Z. Dobrze, i spróbujmy teraz wyjść z trybu edycji, klikając na przycisk Edit. OK. I spróbujmy teraz pociągnąć naszym pędzlem. I zauważymy, że w tej sytuacji zaczynamy wprowadzać w obszar roboczy kolejne kopie obiektu, który załadowaliśmy do panelu Tool. Nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy teraz kliknęli na narzędzie i wybrali chociażby Polysphere. I w tej sytuacji zaczniemy wprowadzać kulę. I możemy chociażby skorzystać z Polymesh 3D i w tej sytuacji wprowadzamy gwiazdę. A następnie możemy powrócić do Demo Head. OK. I wprowadzić kolejną kopię. I w ten sposób możemy mnożyć wszystkie obiekty. Aczkolwiek, jeśli teraz klikniemy na przycisku Edit lub skorzystamy ze skrótu T, okaże się, iż możemy tylko i wyłącznie wpływać na geometrię ostatnio narysowanego obiektu. Tak więc widzimy, iż przeciągając myszą w obszarze roboczym deformujemy tylko ostatni wprowadzony obiekt w trybie Draw. Jeśli w tej sytuacji skorzystamy ze skrótu Ctrl-N, to zauważymy, iż odrzuciliśmy wszystko to, co było wprowadzone czy też narysowane w trybie Draw, a pozostawiliśmy tylko obiekt, który został jako ostatni narysowany w trybie Draw, a następnie został przeniesiony do trybu edycja.
Jest to dosyć istotny element naszego workflow, o którym warto jednak nie zapominać i cały czas mieć w pamięci w momencie, w którym przechodzimy pomiędzy tymi dwoma trybami, czyli rysowanie i edycja. Tak więc przykładowo powtórzę jeszcze raz, przechodząc do trybu rysowanie. I tak, mając ostatnie aktywne narzędzie, mogę wprowadzać ten obiekt na scenę. Mogę oczywiście wybrać inne narzędzie, chociażby Polysphere. Mogę nawet skorzystać z narzędzi, które funkcjonują w sekcji 2,5D Brushes. Przykładowo Simple Brush i wprowadzać manipulację. Mogę wybrać alfa 0,1 i wprowadzać takie pociągnięcia. I pamiętajmy, że w tym trybie ostatnie pociągnięcie może być modyfikowane za pomocą tych trzech poleceń. OK. A następnie mogę powrócić do Demo Head, wprowadzić i przejść do trybu edycja. I w tej sytuacji ostatni wprowadzony element może być modelowany czy też deformowany w trybie edycja. Zaś wszystko, jeśli chcę, mogę odrzucić, korzystając z polecenia Clear. Możemy w sumie powiedzieć, iż wszystko to, co wprowadzimy w trybie Draw, pozostaje jako tło w momencie, w którym przechodzimy do trybu edycja i do trybu edycja jest przenoszony ostatni obiekt, który został wprowadzony. Aczkolwiek przechodząc do trybu Draw, czyli deaktywując tryb edycja i nie wprowadzając żadnych elementów na obszar roboczy, możemy powrócić do trybu edycja i w tej sytuacji dalej możemy kontynuować deformację czy też rzeźbienie naszego obiektu. Tak więc dopiero w momencie, w którym wprowadzamy nowe pociągnięcia czy też elementy do naszego obszaru roboczego w trybie Draw, jesteśmy w stanie edytować obiektu, który wyszedł właśnie z trybu edycja. Tylko w tej sytuacji będziemy edytować ostatni wprowadzony obiekt w trybie Draw. I Ctrl N. Podsumowując krótko, po prostu w trybie Draw tworzymy ilustrację i wprowadzamy chociażby obiekty czy też pociągnięcia za pomocą pędzli 2,5D, zaś w trybie edycja po prostu edytujemy obiekty geometryczne.